Nikt nie spodziewał się, że ten wieczór zakończy się w taki sposób. Ewa Minge, kobieta, która przez lata była symbolem siły, elegancji i odwagi, nagle znalazła się w centrum dramatycznych wydarzeń. Projektantka, której nazwisko zna każdy miłośnik mody w Polsce, przeżyła moment, który zatrzymał oddech całego kraju. To wyglądało jak ostatnie chwile, powiedział jeden ze świadków. Ewa Minge od dekad jest uosobieniem sukcesu. Projektowała dla największych, tworzyła kolekcje, które podbijały europejskie wybiegi i nigdy nie ukrywała swojej wrażliwości. Kobieta z charyzmą, która przeszła przez chorobę nowotworową, hejt i osobiste tragedie, zawsze powstawała silniejsza. Jej nazwisko stało się synonimem determinacji, a głos symbolem empatii wobec tych, którzy walczą o siebie. Dlatego, gdy pojawiły się informacje o nagłym pogorszeniu jej stanu zdrowia, cała Polska zamarła. Świadkowie mówią o chwili grozy podczas jednego z wydarzeń publicznych, gdy Minge niespodziewanie zasłabła. W ciągu kilku sekund scena zamieniła się w chaos, gasnące światła, cisza, potem panika i krzyki o pomoc. Wszyscy zamarli, nikt nie wiedział, co się dzieje, myśleliśmy, że to koniec, relacjonuje uczestniczka wydarzenia. Informacja o zdarzeniu rozeszła się błyskawicznie. Portale plotkarskie i informacyjne zalały sieć nagłówkami o ostatnich chwilach Ewy Minge, a media społecznościowe eksplodowały lawiną komentarzy. Fani pisali w panice, pytali o stan zdrowia, wysyłali modlitwy i życzenia powrotu do formy. Nie możemy jej stracić, to kobieta, która daje nam siłę, pisały internautki. Dziennikarze próbowali dotrzeć do potwierdzonych źródeł. Pierwsze raporty mówiły o nagłym załamaniu organizmu i sygna- sygnałach przeciążenia, które mogą mieć związek z wcześniejszymi problemami zdrowotnymi projektantki. To, co wydarzyło się potem, tylko wzmocniło emocje. Kilka godzin po incydencie pojawiło się oświadczenie z jej zespołu. Pani Ewa jest pod opieką lekarzy, jej stan jest stabilny, ale potrzebuje czasu na regenerację. Jednak to, co nastąpiło później, wstrząsnęło opinią publiczną jeszcze bardziej. W krótkim wpisie opublikowanym na Instagramie sama Minge napisała: To był moment, w którym zrozumiałam, że nie da się oszukać ciała. Pracowałam ponad siły, aż ciało się zbuntowało. To wyznanie, proste, szczere i przejmujące, wywołało falę współczucia i refleksji. Internauci i celebryci zareagowali natychmiast. Słowa wsparcia napłynęły od artystów, dziennikarzy i projektantów z całego kraju. Wszyscy zgodnie mówili: Ewa Minge jest zbyt ważna, by zniknąć w ciszy.
W jej słabości zobaczyli odwagę, odwagę, by przyznać, że nawet najbardziej silni mają swoje granice. Teraz cała Polska czeka na dalsze wiadomości, śledząc każdy komunikat o jej stanie zdrowia. Kochamy cię, Ewo, piszą fani. I choć sytuacja wydaje się opanowana, w powietrzu wciąż czuć niepokój. Bo historia Ewy Minge to nie tylko opowieść o słabości, ale o granicy między życiem publicznym a ludzką kruchością, której nikt nie może uniknąć. Wszystko wydarzyło się w ciągu kilku minut, które dla wielu obserwatorów wydawały się wiecznością. Polska wstrzymała oddech, gdy Ewa Minge, ikona mody i osobowość znana z nieugiętej siły, nagle osunęła się na krześle podczas wystąpienia na charytatywnym pokazie w Warszawie. Światła reflektorów, błysk fleszy, dźwięki kamer – wszystko zamarło. Publiczność zamarła w ciszy, a w oczach widzów pojawił się strach. Kobieta, która od lat walczyła z przeciwnościami losu, przez chwilę wyglądała, jakby miała przegrać walkę z własnym ciałem. Na miejscu natychmiast zapanował chaos. Zespół organizacyjny i ratownicy ruszyli do akcji, a nagrania z telefonu jednego z uczestników pokazu trafiły do sieci kilka minut później. Widać na nich, jak projektantka traci równowagę, po czym siada, osłaniając twarz dłonią. Ktoś z publiczności krzyczy: „Zawołajcie lekarza”, a inni wstają z miejsc, próbując pomóc. To były sekundy, które wydawały się wiecznością, mówi jeden ze świadków. Cisza była tak gęsta, że słychać było tylko oddechy. Myśleliśmy, że to koniec. Pierwsze doniesienia mówiły o nagłym spadku ciśnienia i wyczerpaniu organizmu. Zgodnie z relacjami osób z jej otoczenia, Ewa Minge od kilku tygodni ignorowała objawy przemęczenia, łącząc intensywną pracę nad nową kolekcją z obowiązkami fundacyjnymi. Jej asystentka przyznała później, że projektantka pracowała po osiemnaście godzin dziennie i od dawna zmagała się z problemami ze snem. To nie był przypadek, to było ostrzeżenie, powiedziała w jednym z wywiadów. Kiedy informacja trafiła do mediów, sieć eksplodowała. Hasztagi sile Ewa Minge i Stay Strongeła zaczęły błyskawicznie trendować. W ciągu godziny portale informacyjne publikowały sprzeczne komunikaty. Jedne donosiły o dramatycznym pogorszeniu stanu zdrowia, inne zapewniały, że sytuacja jest pod kontrolą. Fani i znane osobistości zamieszczali zdjęcia projektantki z podpisami „Jesteśmy z tobą. Nie poddawaj się”.
W komentarzach pojawiały się setki wspomnień, od klientek, które zawdzięczają jej metamorfozy, po młode dziewczyny, które inspirowała swoim przesłaniem o sile kobiet. Telewizje przerwały regularne programy, by nadać krótkie relacje z miejsca zdarzenia. W studio T V N dwadzieścia cztery zaproszono lekarzy i komentatorów, którzy analizowali możliwe przyczyny zasłabnięcia. To przestroga, że nawet najtwardsze kobiety nie są z żelaza, powiedziała jedna z dziennikarek, która zna Minge osobiście. W kolejnych godzinach wszystkie redakcje oczekiwały na oficjalne oświadczenie zespołu projektantki. Około północy pojawił się komunikat. Pani Ewa znajduje się pod opieką specjalistów. Jej stan jest stabilny, jednak potrzebuje odpoczynku. Zdjęcie, które towarzyszyło wiadomości, Ewa leżąca w szpitalnym łóżku, uśmiechnięta, z podniesioną dłonią w geście OK, stało się symbolem nadziei. To wystarczyło, by uspokoić tysiące ludzi, ale emocje nie opadły. Dwa dni później Ewa Minge przerwała milczenie. Na swoim Instagramie zamieściła krótkie nagranie. Kiedy ciało przestaje współpracować, a głowa nadal chce działać, trzeba wybrać życie albo tempo. Ja wybieram życie. Jej głos był spokojny, ale w oczach widać było zmęczenie. Film zebrał ponad milion wyświetleń w ciągu pierwszej doby i tysiące komentarzy pełnych wdzięczności. Po tej publikacji zaczęły wypływać nowe szczegóły. Znajomi ujawnili, że już wcześniej Ewa miała epizody zasłabnięć, lecz zawsze je bagatelizowała. W jednym z wywiadów sprzed miesięcy przyznała pół żartem: mam w sobie tyle energii, że czasem zapominam, że jestem człowiekiem, nie robotem. Dziś te słowa brzmią jak gorzki omen. Eksperci podkreślają, że Minge od lat balansuje między pasją a autodestrukcyjnym perfekcjonizmem. Jej przyjaciółka, dziennikarka Agata Młynarska, powiedziała w rozmowie z mediami: Ewa nigdy nie potrafiła odpoczywać. Dla niej sukces to obowiązek, nie wybór. Ale może właśnie ta chwila była potrzebna, by zrozumiała, że warto zatrzymać się i zacząć żyć. Zdjęcia z feralnego wieczoru wciąż krążą w internecie. Widać na nich, jak ekipa medyczna otacza projektantkę, a w tle publiczność wpatruje się w scenę z przerażeniem. Ten obraz stał się symbolem ulotności ludzkiej siły. Nawet najbardziej błyszczące gwiazdy mogą nagle zgasnąć. Jednocześnie wokół Ewy Minge narasta aura podziwu. Media piszą o niej jako o kobietce ze stali z sercem z porcelany.
Jej szczerość i gotowość do mówienia o własnych ograniczeniach poruszają tysiące ludzi. Gazety publikują jej dawne cytaty, które dziś brzmią proroczo: nie ma piękna bez bólu, nie ma mocy bez słabości. Teraz, gdy projektantka wraca do zdrowia, Polska z niepokojem i czułością śledzi każdy jej krok. Nie wiadomo, czy powróci na wybiegi, czy zdecyduje się na dłuższą przerwę, ale jedno jest pewne. Ta noc, ten moment i ta cisza, w której wszyscy bali się oddychać, na zawsze pozostaną w pamięci. Po tamtym dramatycznym wieczorze czas jakby się zatrzymał. Ewa Minge zniknęła z mediów, milczała przez wiele dni, a jej profil społecznościowy, dotąd pełen energii, barw i projektów, stał się pusty. W środowisku mody panowała cisza, w której słychać było tylko niepokój i pytania bez odpowiedzi. Ludzie pytali, czy wróci? Czy to był koniec kariery, czy początek nowego rozdziału? Niektórzy wspominali, że tuż przed pokazem wyglądała niezwykle zmęczona. Inni, że była jak zawsze perfekcyjna, elegancka, uśmiechnięta, gotowa podbić świat jeszcze raz. W kolejnych dniach do mediów zaczęły docierać szczegóły. Okazało się, że już od miesięcy zmagała się z poważnym przemęczeniem, a lekarze ostrzegali ją, że powinna zwolnić tempo. Ale Ewa nie znała słowa stop. Mówiła zawsze, że moda to jej tlen, jej życie, jej sposób na ucieczkę przed bólem. I może właśnie dlatego zignorowała sygnały, które ciało wysyłało coraz wyraźniej, gdy wreszcie padła na scenie. Było to jak dramatyczne wezwanie do zatrzymania się. Znajomi opowiadają, że po zdarzeniu zamknęła się w swoim domu nad rzeką z dala od kamer. Nie chciała żadnych wywiadów ani zdjęć, tylko ciszy i spokoju. Podobno godzinami siedzi w ogrodzie, patrząc na wodę i szkicując nowe wzory. Już nie po to, by pokazać je światu, lecz by odzyskać siebie. W jednym z listów, który wysłała do przyjaciółki, napisała: Świat zatrzymał mnie siłą, bo sama nie potrafiłam stanąć. Teraz uczę się oddychać bez sceny, bez świateł, tylko z własnym sercem. Jej powrót do zdrowia stał się niemal narodową sprawą. Codziennie w internecie pojawiały się setki wpisów, zdjęcia, hasztagi z życzeniami siły. Dla wielu Polaków była nie tylko projektantką, ale symbolem kobiety, która przeszła przez piekło i potrafiła wciąż tworzyć piękno. Nagle wszyscy zobaczyli, że nawet ikony są śmiertelne, a za perfekcyjnym makijażem i luksusem kryje się zwykły człowiek z bólem, lękiem i potrzebą miłości. Gdy po kilku tygodniach opublikowała nowe zdjęcie, bez makijażu, z uśmiechem w domowym swetrze, internet oszalał. W podpisie napisała: Nie jestem już tą Ewą sprzed wybiegu, jestem kobietą, która przeżyła.
To zdanie trafiło do tysięcy serc i stało się symbolem siły po upadku. Komentowano, że to nie tylko powrót Ewy Minge, ale także lekcja dla całej branży. Przypomnienie, że człowiek nie jest maszyną. W telewizji zaczęły się pojawiać reportaże o jej drodze, archiwalne nagrania, fragmenty wywiadów sprzed lat. Każdy detal, każde wspomnienie nabierało teraz nowego sensu. Widać było, że historia Ewy Minge stała się czymś więcej niż relacją o zasłabnięciu. Była opowieścią o granicach między pasją a zdrowiem, o kobiecie, która całe życie tworzyła piękno dla innych, zapominając, że sama też potrzebuje oddechu. Kiedy po raz pierwszy od tamtego wieczoru wyszła publicznie, nie było już fleszy ani blichtru. Miała na sobie prostą czarną sukienkę i uśmiech, który mówił więcej niż tysiąc słów. Gdy wzięła mikrofon, publiczność wstała. Powiedziała tylko jedno zdanie. Wróciłam, ale tym razem żyję dla siebie. I wtedy nikt już nie miał wątpliwości. To nie był koniec, to był początek zupełnie nowej Ewy Minge. Z każdym dniem po powrocie do zdrowia Ewa Minge zdaje się odradzać na nowo, choć tym razem nie z tej samej, błyszczącej materii co kiedyś. Ludzie, którzy ją odwiedzają, mówią, że jest spokojniejsza, bardziej skupiona, jakby każdy oddech był dla niej modlitwą o nowe życie. Nie planuje pokazów, nie mówi o kolekcjach, tylko o wdzięczności, o tym, że każdy poranek, w którym może otworzyć oczy, jest jej osobistym triumfem. W prywatnych rozmowach przyznaje, że tamtej nocy, gdy upadła na scenie, naprawdę poczuła, że może to być koniec. Ten moment, krótki jak mgnienie, zmienił w niej wszystko. Dziennikarze opisują jej dom jako miejsce pełne ciszy i światła, z zapachem farb i materiałów, które teraz służą już nie modzie, lecz terapii. W jednym z pokojów podobno powstaje cykl szkiców inspirowanych jej własnym doświadczeniem granicy między życiem a utratą sił. Znajoma, która ją odwiedziła, opowiadała później, że Ewa patrzyła na nią z uśmiechem i powiedziała: Wiesz, tamte kilka sekund nauczyło mnie więcej o życiu niż wszystkie lata kariery. Ciało krzyczało, żebym się zatrzymała, a ja wreszcie usłyszałam. W branży mody panuje wciąż atmosfera wzruszenia i szacunku. Projektanci wspominają jej siłę, a redakcje największych magazynów nazywają to wydarzenie momentem przebudzenia całej sceny modowej. Mówią, że po tym, co się stało, nikt już nie patrzy na sukces w ten sam sposób.
Jej słabość otworzyła dyskusję o zdrowiu psychicznym w świecie, gdzie liczy się perfekcja. W jednym z programów telewizyjnych emitowano jej archiwalne nagranie sprzed kilku miesięcy. Siedzi wtedy w fotelu, z energią opowiada o pracy i pasji, a w tle słychać śmiech publiczności. Teraz ten śmiech brzmi inaczej, jak echo z przeszłości, które przypomina, że nic nie trwa wiecznie. Choć wielu spodziewało się, że po takiej próbie zrezygnuje z życia publicznego, Ewa Minge zaskoczyła wszystkich. W krótkim poście napisała: Nie znikam. Wracam powoli z nową wizją, nie mody, lecz sensu. To zdanie proste i pełne emocji wywołało falę komentarzy i reakcji. Dla jej fanów to znak, że ich bohaterka nie tylko przeżyła, ale przekształciła ból w coś większego, w sztukę przeżywania. Z czasem pojawiły się spekulacje, że planuje książkę, nie o trendach czy sukcesach, lecz o tym, co dzieje się z człowiekiem, gdy staje na granicy wyczerpania. Wydawcy już czekają, a fani pytają, czy to będzie jej ostatnie dzieło, czy dopiero początek nowej drogi. Sama Ewa odpowiada wymijająco, ale zawsze z błyskiem wokół. Jeszcze mam coś do powiedzenia, tylko tym razem nie przez tkaniny. W środowisku artystycznym jej historia krąży jak legenda. Jedni mówią, że tamtej nocy naprawdę zajrzała śmierci w oczy, inni, że po prostu zatrzymała się w biegu i zobaczyła siebie po raz pierwszy od lat. Cokolwiek się wydarzyło, jej twarz, spokojna, dojrzała, nie ukrywająca zmęczenia, stała się symbolem autentyczności w świecie pełnym pozorów. Kiedy niedawno po raz pierwszy pojawiła się publicznie na małym wydarzeniu charytatywnym, sala wstała jeszcze zanim cokolwiek powiedziała. Przez chwilę panowała cisza, potem długie brawa. Ewa Minge tylko uśmiechnęła się i powiedziała: Dziękuję, że wciąż tu jesteście, ja też. I ten moment, prosty, cichy, prawdziwy, był jak zakończenie filmu, którego nikt nie chciał oglądać, ale każdy potrzebował zobaczyć. W ostatnich godzinach pojawiła się nowa, elektryzująca informacja, która znów wzburzyła media i fanów Ewy Minge. Jak donosi jedno z czołowych pism lifestyle'owych, projektantka ma wkrótce wystąpić w ekskluzywnym wywiadzie, w którym po raz pierwszy opowie, co naprawdę wydarzyło się tamtego wieczoru. Redakcje spekulują, że rozmowa ma odsłonić kulisy jej nagłego załamania, a także niepublikowane dotąd fakty o presji, chorobie i świecie mody, który, jak mówią jej bliscy, zabrał jej zdrowie, zanim zdążył podziękować za talent. Plotki mówią, że w materiale mają się pojawić również osoby z jej otoczenia, które dotąd milczały.
Czy usłyszymy coś, co zmieni dotychczasowe postrzeganie jej kariery? W kuluarach pojawiają się też sugestie o przygotowywanym dokumencie telewizyjnym. Według przecieków będzie to nie tylko portret artystki, ale i opowieść o systemie, który wynosi na szczyt, by potem obserwować, jak jego ofiary upadają w milczeniu. W środowisku mody już teraz mówi się, że może to być najodważniejsze wystąpienie